Horoskop miłosny od 8 do 14 stycznia 2025 roku. Baran. Dla baranów w tym tygodniu mamy piątkę denarów. Piątka denarów to jest taka karta poświęcania się, że w tym tygodniu poświęcisz się dla partnera, partnerki, zdobędziesz się na jakiś tam powiedzmy gest lub też z czegoś powiedzmy miłego zrezygnujesz powiedzmy na rzecz kogoś bliskiego. Natomiast tutaj w tym powiedzmy tygodniu, gdybyście kogoś nowego poznawali, to troszeczkę uważajcie, bo ta osoba może być obarczająca, więc zastanówcie się, czy tutaj powiedzmy, czy warto w to powiedzmy dalej brnąć, inwestować, etc. A dla byka mamy ósemkę denarów. Ósemka denarów to jest taka karta powtarzalności, to jest taka karta troszeczkę rutyny. Więc jeżeli jesteś w stałej relacji, to zadbaj o to, żeby troszeczkę z tej rutyny powychodzić, że warto byłoby coś zmienić, warto byłoby przypomnieć sobie jakieś tam miłe nawyki, etc. Ale jeżeli jesteś osobą związaną, to w tym tygodniu gdzieś tutaj powiedzmy pozapraszaj jakieś tam nowe rzeczy do swojego życia, ale jeżeli jesteś osobą wolną, to zmień nawyki, w sensie takim, że zmień miejsce powiedzmy, które odwiedzasz, zmień tutaj troszeczkę powiedzmy towarzystwo, w którym bywasz, do tego, żeby temu szczęściu dać troszeczkę powiedzmy więcej szansy na to, żeby kogoś nowego i ciekawego poznać. Bliźnięta. A dla bliźniąt mamy kartę diabła, więc tutaj, szanowne bliźnięta, w tym tygodniu wiele zadziać się może i dobrego, i złego. W sensie takim, że karta bliźniąt pokazuje powiedzmy taką dosyć dużą miłość, namiętność, seksualność, etc. I to może być oczywiście in plus, ale też karta diabła może pokazywać różnego rodzaju rzeczy ukryte, różnego rodzaju rzeczy, które gdzieś tam powiedzmy ktoś tam za naszymi plecami robić może, więc tutaj jakby to troszeczkę miejcie się powiedzmy w takim przypilnowaniu, że tak to określę, ale jeżeli jesteście osobami wolnymi, to tutaj powiedzmy możecie kogoś poznać do zabawy, ale niekoniecznie do jakiejś tam większej stabilności. Rak. A dla raka mamy pazia mieczy i w tym tygodniu, szanowne raki, trochę uważajcie na kłamców, kłamczuchów, konfabulantów lub też jakichś tam innych mitomanów. Natomiast sami też, szanowne raki, takich bajek o sobie nie opowiadajcie. W sensie takim, że czasami bywa coś podobnego, że poznajemy kogoś, przedstawiamy się powiedzmy jakoś tam bardzo kolorowo i tak dalej, zaczyna nam na tej osobie zależeć, a później się okazuje, że to nieprawda, tamto nieprawda i jak z tego wybrnąć. Natomiast też, jeżeli jesteście osobami związanymi, to na jakieś tam powiedzmy kłamstwa i kłamstewka zwracajcie uwagę, bo tutaj powiedzmy partnerowi też takie rzeczy mogą się przyplątać. Lew. A dla lwa mamy dziewiątkę buław. Dziewiątka buław to jest taka karta, gdzie troszkę uważaj, bo być może nie stawiasz granic, być może tutaj powiedzmy nie pokazujesz, a co ci się podoba, co ci się nie podoba i na to dobrze byłoby zwrócić uwagę. W sensie takim, że na przykład jest tak, że dłuższy czas przymykamy na jakieś zachowania partnera, partnerki oko, a później mamy tam powiedzmy pretensje do niej, do niego, że coś zrobił nie po naszej myśli. Tutaj, szanowne lwy, pilnujcie się w tym obszarze, że tam, gdzie powiedzmy my zaniedbujemy, to liczmy się z tego rodzaju powiedzmy też konsekwencjami, ale też jeżeli jesteście powiedzmy osobą, która kogoś dopiero poznawać będzie, to też troszeczkę uważajcie, żeby nie przeinwestować, żeby tutaj też nie przedstawić się w zbyt pięknym, a że tak powiem świetle, bo tutaj może być tak, że później ciężko będzie to udowodnić. Panna. A dla panny mamy asa mieczy. As mieczy będzie mówił o prawdzie, w sensie takim, że trzymaj się tej prawdy, bądź w tej prawdzie, trzymaj się swoich norm, zasad, regulaminów, nie łam tutaj powiedzmy danego słowa, ale też w takim powiedzmy innym wydaniu ta karta będzie mówić o tym, że cudzy kryzys może być źródłem Twoich możliwości, czyli tam, gdzie ktoś się powiedzmy rozstaje, Ty kogoś ciekawego poznać sobie możesz. Waga. A dla wagi mamy szóstkę denarów i tutaj przy tej karcie, szanowne wagi, no może się zdarzyć tak, że poczujecie się niedocenione, poczujecie się troszeczkę zapomniane, poczujecie się troszeczkę niekochane albo tutaj powiedzmy zaniedbane. Ta karta może zwiastować to, że partner nie ma dla nas czasu, ta karta może zwiastować, że ktoś inny jest tam powiedzmy adorowany, wychwalany, a my tutaj troszeczkę w tym cieniu stoimy, więc to taki tydzień, gdzie troszkę będziecie powiedzmy robić podsumowania, że ile ja dałem, ile ja zrobiłem, a co z tego miałem w zamian na przykład. Więc tutaj nie wszystkie te powiedzmy bilansy w tym tygodniu będą wychodziły tutaj powiedzmy dla Was optymistycznie. Skorpion. A dla Skorpiona mamy koło fortuny. Koło fortuny będzie mówić o szczęśliwych zbiegach okoliczności. Koło fortuny też będzie mówić o tym, że ktoś ciekawy może pojawić się powiedzmy w Waszym życiu, ale jeżeli jesteś osobą zajętą, to troszkę uważaj, bo Twoja wierność może być tutaj powiedzmy dosyć mocno weryfikowana. Natomiast jeżeli jesteś osobą wolną, no to tutaj powiedzmy wybieraj, przebieraj, próbuj. Ktoś ciekawy może tutaj się na Twojej drodze manifestować. Strzelec. A dla Strzelca mamy dziewiątkę kielichów. Dziewiątka kielichów to jest taka karta rodziny, to jest taka karta przynależności, to jest też taka karta troszeczkę bycia głową rodziny i osobą, jakby tu powiedzieć, taką odpowiedzialną, że tak to określę. Więc tutaj różnego rodzaju odpowiedzialności będą na wasze, powiedzmy, barki w tym tygodniu, że tak to określę, spływać. Natomiast też jeżeli jesteś w partnerstwie, to będziesz odpowiadać za dom, za rodzinę, za relacje, za związek, za partnerstwo i tak dalej. Natomiast jak jesteś osobą wolną, to tutaj powiedzmy może być tak, że będą się koło ciebie kręciły osoby, ale według jakiegoś rodzinnego wzorca, czyli powiedzmy podobny zawód do ojca, podobne jakieś tam powiedzmy tradycje byłyby tutaj powiedzmy pielęgnowane, etc. Więc tutaj nie mówię, że byłoby nudno, ale tutaj troszeczkę przewidywalnie.
Koziorożec. A dla koziorożca mamy kartę maga. A karta maga to taka troszeczkę kombinacja, natomiast tutaj też to taka karta, gdzie w tym tygodniu będziecie sobie próbowali, że tak powiem, wybadać, na ile sobie możecie pozwolić względem partnera, partnerki, ale też względem innych ludzi. I tutaj na przykład w stałych związkach może Wam się włączyć jakaś tam lekka konkurencja między partnerem a partnerką, kto jest tam powiedzmy lepszy, kto gdzieś tam powiedzmy ma te większe zasięgi. Natomiast też tutaj powiedzmy, jeżeli chodzi o osoby wolne, to tutaj będzie mowa o tym, że jeżeli szukasz partnera, szukaj kogoś równego sobie. W sensie takim, że w podobnym wieku, w podobnym statusie powiedzmy wykształcenia, majątku, etc. Wtedy to może mieć powiedzmy ręce i nogi. Wodnik. A dla wodnika mamy piątkę kielichów. Piątka kielichów to taka karta, gdzie trochę się tego piwa czy też wina naważyło i teraz powiedzmy trzeba, że tak powiem, posprzątać to rozlane mleko albo posprzątać po jakiejś tam sytuacji, więc jeżeli na przykład powiedzmy no z kimś tam Wam przyszło się pokłócić, rozstać albo tutaj powiedzmy jakieś tam inne rzeczy się tutaj powiedzmy pogorszyły, coś niedobrego się wydarzyło, to ten tydzień będzie takim tygodniem troszeczkę wspominania, naprawiania, rozpamiętywania, analizowania i próby naprawienia pewnych jakichś tam powiedzmy rzeczy. Natomiast jeżeli takie rzeczy nie miały miejsca, to szanowne wodniki, pilnujcie się bardziej, żeby tutaj powiedzmy kilku słów za dużo nie powiedzieć, albo żeby tutaj powiedzmy jakieś sytuacje nie sprawiły tego, że jakość relacji może ulec pogorszeniu. Ryby. A dla ryb mamy rycerza buław. Rycerz buław to karta, jakby to powiedzieć, seksualna, fizyczna, to jest taka karta atrakcyjności, to jest taka karta powiedzmy głodu emocjonalnego, ale też takiej powiedzmy miłości fizycznej. I w tym tygodniu ta karta może zwiastować to, że podobać się będziecie powiedzmy zdecydowanie bardziej, że różne osoby mogą zabiegać o wasze względy. Jak jesteście osobami związanymi, to tutaj wasza jakby to wierność może być poddana wątpliwości. A natomiast jak jesteście osobami wolnymi, to tutaj powiedzmy taki czas, gdzie kogoś tam powiedzmy atrakcyjnego poznać możecie i za to oczywiście trzymam kciuki. Natomiast jeżeli zainteresowały Was te treści, to pamiętajcie proszę o tym, że na naszej stronie dobrawróżba.pl znajdziecie różne inne horoskopy, różne inne treści ezoteryczne, więc zapraszam, polecam dobrawróżba.pl, Sylwester Chordecki.